Cześć, dziś wam pokażę, jak w łatwy sposób zrobić żabę z papieru. Wystarczy na kartka A cztery i nożyczki. Zginamy yy, kartkę, yy, prawy górny róg, o tu, do środka. Lub lewy, obojętnie, żeby był. Zginamy o tak, do połowy. O, i bierzemy nożyczki i rozcinamy ten pasek. I wychodzi nam taki trójkąt. I zginamy ten trójkąt na pół, w taki sposób. Tak. Tak, na pół. I jeszcze raz na pół w taki sposób. I bierzemy prawy górny, dajemy tu. I lewy, to tak samo. Wychodzi nam taki trójkąt. I robimy drugą stronę to samo. Jak już zrobiliśmy z dwóch stron, to tu zginamy na pół. Tu bierzemy i zginamy na pół. <clears throat> Dobra. Otwieramy i z tej strony, której zginaliśmy, bierzemy o T, T, tu łapiemy, dajemy na dół i naciskamy. I z drugiej strony robimy to samo. I naciskamy. I wchodzi nam taki kwadracik. Jak wyjdzie, to zginamy rogi o tak. W taki sposób. I drugie rogi tak samo.
I jak wyjdzie już nam takie coś, to bierzemy od tego i dajemy do połowy, tu do tego, do tego i końca dajemy ten początek. I wychodzi nam takie coś. Taki malutki. O. I robimy tak za każdym razem. Tak. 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 I mamy ten. Bierzemy może, jeżeli wam się uda, to duży. Ja biorę ten kwadrat. Ten. I zginamy tu róg. O ten do środka. I ten róg do środka. Ten róg. I wychodzi nam coś takiego. Odchylamy i dajemy kwadrat. Tu. Tego zaginamy. Jak już nam się uda, to wsadzamy tu do tej dziurki kwadrata. Wsadzamy jeden, ten róg i ten drugi. I powstaje nam coś takiego. Ale to już nie koniec. To jeszcze nie koniec. Bierzemy to gdzieś tak od połowy i zaginamy. O, zaginamy. I bierzemy jeszcze raz i odginamy. I wchodzi nam coś takiego. Żabka skacze idealnie. Dziękuję bardzo. Specjalnie dla spryciarzy kropka p l. Jak zrobić w łatwy sposób żabkę z papieru.